Wybieram ulubioną drużynę piłkarską z każdej ligi, która jest tutaj obecnie w FIFA. Zaczynamy od Premier League i od Premier League. Najbardziej w Premier League obecnie lubię chyba Manchester City. Okej, kolejna La Liga i chyba każdy wie, Barca. Oczywiście Bundesliga. Obecnie chyba Bayern, ale też lubię i Dortmund, ale chyba Bayern. Serie A, czyli włoskie Serie A. Obecnie Juve, bo tam jest Milik, nie wiem czemu. Tutaj chyba każdy wie. Paris, bo Messi tam grał i Neymar w sumie też. W lidze portugalskiej obecnie Sporting albo Porto. To już zależy. To jest chyba liga. To ta, gdzie jest niderlandzka, o. Chyba obecnie PSV albo Ajax, ale chyba PSV. To jest Liga Turecka. Obecnie chyba Galatasaray, chociaż lubię też Fenerbahce, ale Galatasaray według mnie chyba lepszy. O, portugalska liga, chyba, czy argentyńskie. O, Newellsi. Newellsi to jest fajny klubik nawet. MLS. Inter Miami. Pro League. Nie jest SK. Czekajcie. Royal APRFC. Czemu? Nie wiem. Zapomniałem, jaki ten lubię w ogóle kluby. O! Leicester City tu jest. Chyba lubię Leicester City. Bierzemy Leicester City, tutaj wybieram. Oczywiście szwajcarska to Young Boys. Young Boys, Superliga. To jest duńska chyba. To chyba Kopenhagę. No i dochodzimy teraz do Ekstraklasy. I to będzie ciekawe, bo Śląsk Wrocław. Jestem z Śląsku. Teraz Bundesliga. Ta druga to jest. Tutaj Chyba, znaczy to jest chyba ta niemiecka. To, tak, to jest ta, to jest austriacka Bundesliga. To, o to, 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 o to, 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 to. Salzburg. Elite Series. Jakie my tu kurde mamy kluby? Ty. Czemu nie wiem? Nie pytajcie się mnie. Tutaj. Stąd akurat nie mam, ale wybierzmy ciebie. Ale nie, dobra, ciebie. Kolejny chyba ton. Seria 2. Paris FC. Czemu? Też nie wiem. Bundesliga dwójkę. K, ty, bo wygrałeś Ligę Mistrzów jako jeden z nielicznych. La Liga Espirios. No nie wiem do końca. Villarreal CF Villarreal po prostu. Tutaj Celtic. League One. Drugie chyba. To jest chyba walijska, bo widzę po tych smokach walijskich. Weźmiemy ten klub. Kurde, chory jestem dalej. O, jest. On. On. Ty. Oho! Obecnie gdzie jest ten klub? O, ty. Czemu Krychowiak tam gra? Bo Dublin, XD. Trzecia liga. Borussia Dortmund 2. Czemu? Bo nie ma tu Bayernu dwójki, więc Dortmund. Ty. AKS Ateny. Ty, o ty. Czeska. Witoria Pleza, czemu? Nie wiem. Albo dobra, nie, Sparta Praga. Finlandzka to jedyna. Superliga. Ty. Ty. A to jest ukraińska. XD. A to ukraiński nawet nie muszę wybierać chyba. Albo dobra, nie ma, będzie ty. Ty.
Ty, bo masz podobne coś do Titanica, ty, bo to jest twój jedyny klub. Ty, bo to jest też twój jedyny klub. Ty, bo też jest twój jedyny klub. Reprezentacja. Moja ulubiona reprezentacja to myślicie, że jest Polska? Nie. Mylicie się. Moją ulubioną reprezentacją jest Polska. <laughs> Komolo, Libere, FC Barcelona, Barcelona SC. Nie wiem w ogóle, kto wymyślił podróbę Barcelony, ale olo. <coughs> To jest South Africa. Piu, to znaczy South America. No nie ma tego, ale chyba ten. No a to jest w ogóle ten. I to jest mój skład. Nie pytać, to jest more. More, more subscribe, please. To jest mój skład. Trochę się zmienił. Ten more mi dzisiaj dropnął. Fajny jest. I w ogóle dzisiaj w Lidze Mistrzów na live'ie. Nikt na tym live'ie niestety nie był, ale wyszliśmy z grupy. Przeszliśmy do rundy 16 i doszliśmy do ćwierćfinału i gramy z Bayernem. Jutro nagrywamy live, do której spróbujemy dostać się aż do finału. Więc nara i